Przed chwilą mieli Państwo okazję oglądać tańce w wykonaniu uczniów pani Jolanty Woińskiej, która jest moim gościem. Dzień dobry, szkoła IR, Jolanta Woińska.
Dzień dobry.
Proszę Pani, jak to się stało, że dzisiaj tak niewielka grupa prezentuje nam swoje tańce? Zwykle Pani ma tutaj ogromną grupę tancerzy.
Niestety, ale zaczęliśmy wcześniej nabory. Niektóre dzieci jeszcze nie dotarły w ogóle po wakacjach, a młodsze dzieci nie wyjeżdżały na obóz. W związku z tym to są tylko pojedyncze dzieci, chociaż w ubiegłym tygodniu było ich więcej. Część się rozchorowała.
Ale zwykle Pani prezentuje tutaj parę standardów. Proszę nam powiedzieć, co mogliśmy, przypomnijmy, i czego Pani uczy w swojej szkole.
To znaczy są to tańce towarzyskie i na pierwszym miejscu akurat grupa tańców latynoamerykańskich i standardowych. Z grupy tańców latynoamerykańskich nauczamy czaczę, sambę, jest rumba dla starszych tancerzy, jive, w przyszłości również dla zaawansowanych hiszpańskie pasodoble, natomiast z grupy tańców standardowych walc angielski, który jest wprowadzany już od najmłodszych lat dla dzieci nawet w wieku 5-6 lat pierwsze kroki, tango, walc wiedeński, szybki quick step, foxtrot szybki quick step i wolna odmiana foxtrota, slow fox, które jest prowadzone dopiero od klasy C. Tancerze już zaczynają ćwiczyć, a Klub Miłośników Tańca już ma w swoim repertuarze. No, przepraszam, i plus dyskoteka, makarena, salsa, także różnorodność bardzo bogata, jeżeli chodzi o repertuar.
Jak sporo. Jakie dzieci mogą przychodzić na tego rodzaju tańce? Bo były tutaj i mniejsze i taka para, która już tańczy 8 lat.
Otóż dzieci przyjmujemy od 5 roku życia w grupie do 12 lat. Pierwsza grupa to jest 5-7, a później od 8 do 12. Natomiast następne grupy to są młodzieżowe i dorośli, którzy będą mieli swoje pierwsze spotkanie w poniedziałek o godzinie 19 tutaj w Sobótce rozpoczną swoje zajęcia.
Dorośli, czyli osoby, które już tańczyły kiedykolwiek?
Nie, właśnie zakładamy, że ta grupa będzie dla osób stawiających pierwsze kroki. Jest to grupa dla początkujących.
Zastanawiam się, czy taka grupa ma szansę na sukcesy i co dla nich będzie sukcesem.
Muszę Państwu powiedzieć, że są pary, które ponad 20 lat tańczą dla siebie, dla własnej przyjemności. Część par namawiałam nawet na starty w turniejach hopy, które są organizowane w Polsce, ale niestety z różnych powodów te dorosłe pary nie są tak odważne, żeby wyjść i na parkiecie się prezentować dla publiczności i przede wszystkim rywalizować w turniejach takich ogólnopolskich, ale tańczą wspaniale, bawiąc się i czaczą, i sambą.
Uwielbiają walca angielskiego, wiedeńskiego, także to tańczą dla siebie, dla własnej przyjemności.
Właśnie, może warto dla siebie, żeby popisać się powiedzmy podczas jakiejś imprezy.
Oczywiście i muszę jeszcze dodać, że jest bardzo dużo grup, które kontynuują zajęcia. Część z nich dopiero ze względu jeszcze na takie wydłużone wakacje zaczynają dopiero od października. Prowadzę grupę w poniedziałki o 20:15, która 2 lata tańczy i zdeklarowała się, że będą kontynuować. Dzisiaj dwie grupy ruszają, czwartkowa grupa, piątkowa, także cały tydzień prowadzimy zajęcia.
W takim razie, jak się zapisać na tańce i gdzie sprawdzić sobie dokładnie, w jakim dniu jaka grupa się zbiera?
Otóż w klubie Sobótka są zajęcia w poniedziałki i środy. Wtedy są tutaj prowadzone zajęcia. Wtedy pod numerem 505 217-957, ewentualnie na stronie www.woinska-taniec.pl można wejść i sprawdzić dokładnie termin. Najbliższy poniedziałek, godzina 19 dla młodzieży, dla dorosłych, a dzieci poniedziałki i środy, młodsza grupa 16:30, a starsza 17:20.
Także zapraszamy Państwa do klubu Sobótka. Zapiszcie się Państwo sami albo zapiszcie swoje dzieci, a szkoła IR stanie przed Państwem otworem.